Czy ja muszę tworzyć bądź zlecać tworzenie treści indywidualnej dla każdego z kanałów social media, czy wystarczy, że zrobię jedną treść i umieszczę ją na każdym z serwisów?
Zdecydowanie musisz zróżnicować treść, którą chcesz przekazywać w danym serwisie, ponieważ specyfika każdego z nich jest troszeczkę inna. W Google Plus mamy do czynienia z geekami, z tak zwaną e-Polską, która praktycznie tylko ona tam funkcjonuje. Twitter to ludzie szukający szybkiej, konkretnej informacji. Pinterest, Instagram e, to przede wszystkim walory estetyczne i tego rodzaju treść dominująca tam. E, Pierwsza rzecz właśnie to jest zróżnicowanie, czyli posty dostosowane do tej specyfiki. A druga sprawa to tworzenie połączeń crossowych pomiędzy tymi kanałami. To znaczy Facebook powinien służyć promocji Twojego kanału na Instagramie, Google Plus tak samo może przekazywać na przykład Twoją najnowszą tablicę z Pinteresta i w ten sposób fan czy klient śledzący jeden Twój kanał ma od razu możliwość dotarcia do wszystkich, wszystkich aspektów Twojej komunikacji i ma możliwość poznania też sklepu i oferty ze wszystkich stron, z których tylko prezentujesz.
Rozumiem. W takim razie powiedz mi jeszcze, jaki jest sprawdzony sposób na takie prawdziwe angażowanie fanów, yy, po to, żeby rzeczywiście te fanpage żyły, a nie były tylko pustymi tablicami z wrzuconymi zdjęciami.
To wszystko zależy od tego, jaką treścią możemy operować. W zegarkach naturalne, wydaje mi się, e, używanie takiej treści jak poradniki, na przykład mówiąc o tym, jak je konserwować, jak wybierać, inspiracje pokazujące, jak je stosować, z jakimi modowymi połączeniami e, i wszystkie inne treści, które dają coś temu, temu człowiekowi, który nas obserwuje, ale nie, nie należy zapominać też o takim aspekcie typowo rozrywkowym. I tak najłatwiej zrealizujesz poprzez organizowanie konkursów, na przykład na Instagramie, gdzie w bardzo bezpośredni sposób i w takiej wręcz osobistej relacji możesz pokazać hojność swojego sklepu, rozdać nagrody i, i tym samym zyskać duży zasięg, duży, bardzo pozytywny odbiór przez, e, przez obserwatorów. Dużą popularnością cieszyły się konkursy na Facebooku i kiedyś to był taki sposób na zdobycie bardzo dużego zasięgu w krótkim czasie. Natomiast dzisiaj ta forma jest coraz bardziej zdewaluowana i materia jest opanowana przez etatowych konkursowiczów, którzy korzystają z różnego rodzaju sposobów na zdobycie głosów, tak naprawdę nie dając żadnej wartości tobie jako właścicielowi sklepu.
Dlatego musimy szukać tutaj raczej innych form, a jeżeli już idziemy w konkursy, to konstruować je tak, żeby promowały bardziej kreatywność i powiązanie z swoją firmą, aniżeli e, no, w dużej większości fałszywe głosy.